To był najgorszy rok mojego życia. Gdybym miała określić mój pierwszy rok studiów za granicą jednym słowem, byłaby to porażka. Poczynając od znajomych, życia miłosnego, studiów, pasji i kończąc na zdrowiu. Studia za granicą były moim marzeniem, odkąd tylko pamiętam, ale rzeczywistość okazała się inna. Bardzo dużo rzeczy mnie przygniotło. Dodatkowo fakt, że weszłam oficjalnie w dorosłe, samodzielne życie, podwajał moje poczucie bezradności. Bo nieważne, że czułam, że wszystko mi się wali, i tak musiałam wstać, pójść do szkoły, odrobić lekcje, posprzątać mieszkanie, wywiązać się ze swoich obowiązków w pracy, bo życie szło dalej bardzo szybko, nawet kiedy ja stałam w miejscu. I nie było kogoś, kto mógłby się mną zaopiekować. Byłam tylko ja sama ze sobą. Jeżeli chodzi o znajomych, na początku czułam się mega samotna. Czułam, że nie mam swojej osoby w klasie i wszyscy ludzie, których poznawałam, po prostu nie pasowali do mnie. Na szczęście tutaj udało mi się coś z tym zrobić. W mojej szkole zbliżyłam się bardzo z Aną i zaczęłam bardzo intensywnie wychodzić do ludzi i poznawać nowe osoby. Poznałam mnóstwo cudownych osób, w tym też sporo Polaków i zaczęło być trochę lepiej, chociaż w pewnym momencie miałam tyle znajomych, że nie miałam czasu i energii dbać o te wszystkie znajomości i relacje, więc myślę, że muszę znaleźć chyba jeszcze taki balans, ale może o to chodzi w naszych 20s, żeby po prostu poznawać ogromną kupę osób, nauczyć się czegoś od każdej z nich i zawsze mieć kogoś, na kim można polegać, nawet jeżeli nie wszystkie te przyjaźnie będą jakieś mega głębokie. Co do życia miłosnego, wyjechałam na studia z mindsetem, że nie chcę wchodzić w żadne relacje, nie śpieszyło mi się z tym po prostu. Chciałam skupić się na sobie, stwierdziłam też, że może nie do końca jeszcze jestem w stanie otworzyć się na kogoś nowego po moim ostatnim związku. Jednak trafiłam na osobę, która była dosłownie obsessed na moim punkcie i jakoś tak wyszło, że weszliśmy w pewnego rodzaju relacje, chociaż no nigdy oficjalnie nie byliśmy razem ostatecznie. Spotykaliśmy się przez chwilę, a potem on zdradził mnie z chłopakiem.
Moje pierwsze love story na studiach w Madrycie to był jakiś żart. Tak trochę nie powiedziałam wam całej prawdy. Jeżeli mnie oglądacie, czy to na YouTubie, czy na TikToku, to mówiłam wam parę razy, że właśnie jak przyjechałam do Madrytu, to zaczęłam z pewnym chłopakiem kręcić. On był mega zainteresowany, mieliśmy vibik i jak pojechałam do Polski na święta, no to gościu sobie znalazł kogoś nowego, jak mnie nie było przez miesiąc w Madrycie. Także generalnie gość mnie zdradził, jeszcze nawet jak nie byliśmy razem. To już jest talent, ale nie wiem, czy ktoś z was zwrócił uwagę i zauważył. Jednak za każdym razem, kiedy wam o tym opowiadałam, ani razu nie użyłam słowa dziewczyna.
Na tej imprezie będzie mój crush ze swoją nową, drugą połówką.
Mówiłam druga połówka, jego nowa sympatia, ale ani razu nie powiedziałam jego nowa dziewczyna, jego nowa laska, bo to nie była laska, to był chłop. Gość zdradził mnie z facetem. I wiecie, teraz się z tego śmieję, ale wtedy mi było autentycznie mega przykro i mega głupio. Jakby w ogóle nie spodziewałam się, że kiedykolwiek mi się taka sytuacja przytrafi, ale mówię, teraz mam z tego bekę, bo to jest tak powalony plot, że what the fuck. What the fuck was that, guys?
I o dziwo, po tym wszystkim poznałam kogoś nowego, z kim od razu po prostu kliknęło. Ten chłopak tym razem nie jest gejem na 100%. I znowu zaczęłam czuć motylki w brzuchu. Mam nadzieję, że ta historia to dopiero początek i opowiem wam o niej więcej niedługo, ale na razie wszystko idzie w dobrą stronę. To, co dowaliło mnie jednak najbardziej, to to, że czułam, że straciłam siebie. Już na początku czułam, że bardzo się męczę i że powinnam coś zmienić. Natrafiłam na bardzo dużo szans w ciągu tego roku, żeby zmienić swoje życie nawet o 180 stopni, ale za każdym razem wybierałam rozsądek. Ja nie rozpoznawałam sama siebie. Daria, którą zawsze byłam, żyła for the plot. Zostałam w miejscu, w którym się dusiłam. Sama nie wiem dlaczego. I teraz ten fakt dręczy mnie każdego dnia.
Dosłownie nie mogę spać, bo czy we śnie, czy na jawie, jedyne, o czym myślę, to żeby cofnąć czas i podjąć inne decyzje. I niestety tak się nie da, a takie dręczenie samej siebie zabiera mi tylko możliwość doceniania teraźniejszości. Choć wiem o tym, nie mogę przestać. Jestem zła na siebie. Po raz pierwszy w życiu naprawdę żałuję i czuję, że odniosłam porażkę, że ten rok był porażką. Ale to, że było mi ciężko, nie znaczy, że mój czas tutaj był kompletnie zły. Nie zrozumcie mnie źle, nie chcę, żebyście to tak odebrali. Każda historia zawsze ma dwie strony medalu. Więc chciałabym zakończyć ten rok, ucząc się z moich popełnionych błędów i doceniając wspaniałe momenty, które dane mi było przeżyć. Bo pośród całej tej burzy w mojej głowie były chwile, które na zawsze pozostaną w moim sercu. Także dziękuję i oto tym akcentem oficjalnie skończyłam pierwszy rok studiów. We did it, guys! Ciąg dalszy nastąpi.
Kiss me on the mouth and love me like a sailor. And when you get a taste, can you tell me what's my flavor? I don't believe in God, but I believe that you're my savior. My mom says that she's worried, but I'm covered in disfavor. And when we're getting dirty, I forget all that is wrong. I sleep so I can see you, 'cause I hate to wait so long. I sleep so I can see you, and I hate to wait so long.